Czyli przed 3000 obrotów zmieniamy na wyższy, czy jak?
2000, jeżeli mówimy, i teraz też w samochodzie, nie wiem, czy Państwo to już wspominałem, ale nic nie jest takie czarno-białe. Nic nie jest on-off. Wszystko jest takie zależne od sytuacji. I teraz, jeżeli do analizy weźmiemy sobie prostą, równą nawierzchnię, nie wjazd pod wzniesienie, tylko prostą, równą nawierzchnię, to możemy się spokojnie umówić, że ten wyższy bieg będziemy wrzucać już wtedy, kiedy prędkość obrotowa osiągnie 2000 obrotów, 2200, mniej więcej tak to jest przełożone, te przynajmniej niższe biegi naprawdę to pasują, niemal u wszystkich współczesnych producentów to tak mniej więcej wychodzi.
Dopasować.
2, 2200 i on już chce zmiany, znaczy to, co on chce, to jest jeszcze, ale już jest najbardziej korzystne warunki do tego, żeby zmienić bieg na wyższy. Zmieniamy bieg na wyższy, jak puścimy sprzęgło, załączymy to, to obrotomierz pokaże 1300 obrotów, 1500, coś w tym przedziale i znowu dalej spokojnie przyspieszamy tak delikatnie. Jak chcemy mieć, miałem mówić o tym za chwilę, ale jak chcemy mieć szybsze przyspieszenie, to musimy się wtrafić we właściwy zakres odpowiedzialny za moment. Tak, parametry silnika określają m.in. moment i ten moment ujawnia się na przykład przy 2,5 tysiąca i trwa do 4. To jest najlepszy moment, czyli w tym momencie obrotowym silnika samochód będzie najszybciej przyspieszał. Są sytuacje takie. Właśnie może, żeby to wyprzedzanie skończyć szybciej, albo żeby pod tą górę wjechać, bo wtedy auto jest najmocniejsze. I też będziemy wtedy dążyć do tego, żeby złapać ten moment, kiedy samochód zaczyna nabierać powietrze i sobie dużo lepiej radzić. Jeżeli poczujecie kolejny moment, kiedy tam, jeżeli ten silnik zaczyna hałasować, a nadal to jest prosta równa, to też bieg w górę, żeby nie przeciągać biegów, bo to no i znowu i spalanie, i